W ósmej kolejce spotkań Ekstraklasy futsalu Gatta Active wyjechała do Chorzowa, by zmierzyć się z Clearexem. Co prawda Chorzów to mekka polskiego futsalu. Tamtejsza drużyna aż pięciokrotnie zdobywała tytuł Mistrzów Polski, ale to jednak zduńskowolanie byli faworytami tej konfrontacji. Dlaczego? By odpowiedzieć na to pytanie, wystarczyło spojrzeć na układ tabeli, w której oba zespoły dzieliło aż 8 pozycji. W pierwszej połowie spotkania gospodarze mieli kilka dogodnych sytuacji do objęcia prowadzenia. Przed takimi szansami stawali kolejno Krzysztof Salisz, Damian Ficek i Sebastian Wojciechowski. Gatta także mogła prowadzić. Miała dwa przedłużone rzuty karne, których nie wykorzystali Olejniczak i Milewski. Tego dnia zduńskowolscy kibice przeczuwali jednak, że ich zespół wyjedzie z Chorzowa z tarczą. I tak się stało. Tu znakomity strzał Michała Marciniaka i równie świetna obrona Pawła Pstrusińskiego, ale podobne sytuacje mieli jeszcze Szymczak i Adamski. Na pierwszego gola w tym spotkaniu kibice czekali aż do 19 minuty. Gol zupełnie nieoczekiwany po ewidentnym błędzie chorzowian. Michał Marciniak nie zwykł marnować takich sytuacji. Clarex chciał odpowiedzieć natychmiast. Chytre zagranie Michała Grecza do bardzo aktywnego w tym spotkaniu Sebastiana Wojciechowskiego. Strzał minimalnie obok słupka, ubezpieczany jeszcze przez Adama Miłosińskiego, który ponownie wystąpił w podstawowej piątce Zduńskowolan. Bramkarze chwilami także bardzo aktywnie brali udział w akcjach ofensywnych swoich drużyn. Chwilami wyglądało to tak, jakby sami chcieli przechylić szalę w tym meczu. Tak więc po pierwszej części Gatta Active schodziła do szatni z przewagą jednej bramki. Chorzowianie, doceniając klasę Gatty, zdawali sobie sprawę, że aby myśleć o odrobieniu strat i zwycięstwie, muszą zaatakować bardziej zdecydowanie. I właśnie od ataków czwórki Wojciechowski, Popławski, Salisz i Wojtyna rozpoczęła się druga część meczu. To Artur Popławski w indywidualnej akcji. Gdyby Wojtyna skutecznie ją zamknął, mogła być bramka. Kolejna niebezpieczna akcja gospodarzy, tym razem po przejęciu piłki Sebastian Wojciechowski.
To Zduńskowolanie, Strzelczyk do Milewskiego. Ciekawe rozwiązanie, ale nieskuteczne. Adamski do Milewskiego. A Wójcik do Strzelczyka, który popisując się znakomitą sztuczką wyszedł na dogodną pozycję, ale chyba zabrakło trochę doświadczenia, żeby celnie dograć Adamskiemu. Znowu akcja chorzowian. Wojciechowski z Saliszem. Sędzia nie dopatrzył się faulu. Gdyby Wójcik zdołał podać do wbiegającego Strzelczyka, ale piłka znów przy chorzowianach. Świetna sztuczka Wojciechowskiego, lecz strzał Popławskiego zablokowany. Podopieczni Tadeusza Wolnego za wszelką cenę dążyli do wyrównania. Tym razem w natarciu Sebastian Wojciechowski, ale Adam Miłosiński bezbłędnie. Rzut rożny i zaskakujący strzał Krzysztofa Salisza. Gatta w tym okresie wprawdzie nieco rzadziej atakowała niż gospodarze, ale można było odnieść wrażenie, że cały czas kontroluje przebieg zdarzeń na boisku. Tu niebezpieczeństwo zażegnuje Marcin Olejniczak. A na trybunach trwała nieustająca feta. Kibice pragnęli, by ich ulubieńcy przypieczętowali swoją dobrą grę kolejnymi bramkami. Taki doping zawsze działa mobilizująco. Drużyna Wojciecha Sopura starała się oczywiście spełnić te oczekiwania. Olejniczak do Milewskiego, ale było trochę za ciasno na uderzenie. Teraz na czystą pozycję wychodził Bartek Strzelczyk, lecz w ostatniej chwili strzał zablokowany. 30. minuta spotkania. Sylwester Wójcik przepuszcza piłkę i tym razem mieliśmy dużo szczęścia. Ale to nie koniec. Wojciechowski do Ficka, ale ten niecelnie. Niecałą minutę później za ten błąd w defensywie Wójcik doskonale się zrehabilitował. Przejęcie piłki po błędzie chorzowian. Świetny zwód Wójcika i podanie w tempo do Bartłomieja Strzelczyka, który tym razem nie dał już żadnych szans Pawłowi Pstrusińskiemu i Gatta podwyższa prowadzenie na 2-0. Kibice Gatty domagali się kolejnych goli, a na ławce Clearexu i w poczynaniach tej drużyny na boisku coraz częściej robiło się nerwowo.
Kolejne minuty to akcja za akcję. Salisz, Wojtyna, Wojciechowski i Popławski zablokowany. W natarciu chorzowianie. Przejmuje Michał Szymczak, ale tylko na chwilę. Salisz z pierwszej, lecz Miłosiński na posterunku. 5 minut do końca. Olejniczak do Szymczaka. I gospodarze. Ale nasi przejmują. Znowu Szymczak przed doskonałą okazją. Poprawka Milewskiego. Ale Pstrusiński nie popełnił błędu. Teraz chorzowianie. Popławski chciał podać z pierwszej, ale mu nie wyszło. Teraz Sylwester Wójcik. Utrzymuje się przy piłce. Lecz faulowany. Rzut wolny. Marciniak mocno po ziemi, ale nie ma gola. Znowu chorzowianie. Marcin Krzywka. Michał Grecz. Znowu Krzywka. I strzał Damiana Ficka. Teraz Gatta. Michał Marciniak. Nieduży wzrostem, ale z ogromnym sercem do walki, a na dodatek trudny do zatrzymania. Blisko bramki zatrzymany nieprzepisowo. Szymczak. Pomysłowo. Ech, gdyby Marciniak trafił w piłkę, byłoby naprawdę gorąco. Kolejna doskonała akcja Gatty, która zresztą znana jest ze swoich zabójczych kontr. Ta mogła zakończyć się bramką, może gdyby Michał Szymczak zdecydował się jednak na strzał. Na 2,5 minuty przed końcem trener Clearexu decyduje o wprowadzeniu lotnego bramkarza, ale to nie zdołało już odmienić losów tego pojedynku, w którym Gatta Active zasłużenie pokonała CLEAREX Chorzów 2-0. Twoja ocena tego spotkania oczywiście na początek taka była.
Przede wszystkim nie spodziewaliśmy się takiego oporu przeciwnika. Gospodarze tutaj stanęli na wysokości zadania i naprawdę długo utrzymywał się remis. Bramka właściwie dla nas została strzelona w zamieszaniu podbramkowym, także no, trzeba się cieszyć, że w ogóle ona wpadła. Następnie no, wymiana Ciosów, <laughs> można powiedzieć, na naszą korzyść. W drugiej połowie ClearEx zdecydowanie na nas ruszył. My konsekwentnie graliśmy w obronie, w związku z tym no, nie udało mi się strzelić bramki, natomiast my po takiej tej koronkowej akcji i zamknięciu na drugim słupku Bartka Strzelczyka prowadziliśmy 2-0 i można powiedzieć, że byłem troszeczkę spokojniejszy.
Mimo tego, że po pierwszej połowie było 1-0, później strzeliliście drugą bramkę, a ta przewaga nie była, powiedzmy, jeśli chodzi o bramki jakaś wyraźna, ale ja miałem wrażenie, patrząc z boku, że przez całe spotkanie właściwie kontrolowaliście grę i grało wam się lepiej niż w poprzednich spotkaniach wyjazdowych.
Tak, zawsze mieliśmy problem z pierwszą połową i to gdziekolwiek byśmy nie grali, czy u siebie, czy na wyjeździe. Staraliśmy się jakiś antidotum znaleźć. Wydaje mi się, że już to mamy za sobą. I uważam, że tutaj przede wszystkim fakt, że wszystkim chciało się grać i wszyscy zagrali dobrze. I w związku z tym nie było tutaj słabego punktu i zawodnika, który by jakoś nie sprostał zadaniu, które miał do wykonania w trakcie meczu.
Czyli możesz powiedzieć, że to był, powiedzmy, łatwiejszy mecz niż tamte wyjazdowe spotkanie.
Może nie tyle łatwiejszy, co bardziej my konsekwentnie zagraliśmy, bo mecz był naprawdę trudny i świadczy o tym wynik i przebieg całego spotkania.
Czy Adam Miłosiński na dobre zagości w bramce, czy jednak powróci Seba Bielichowski? Jak to przewidujesz?
Czy nie, na tą chwilę, jeżeli Adam będzie zdrowy i bez kontuzji żadnej, na tą chwilę Adam jest bramkarzem pierwszym.
Mhm. Wojtku, kilka słów prognozy na mecz z Marwitem Toruń. Niewątpliwie to będzie trudne spotkanie.
Tak, to będzie bardzo trudne spotkanie, ponieważ tutaj wiadomo, Marwit wczoraj wygrał 5-2. Bardzo dobrze oni grają, mają dobrych zawodników. Poza tym tutaj no nie ma też <laughs> co ukrywać, że taka wewnętrzna troszeczkę walka i udowodnienie sobie, kto jest lepszy z Beniaminków. No miejmy nadzieję, że to będzie naszą korzyść, aczkolwiek, tak jak mówię, to będzie bardzo, bardzo ciężkie spotkanie i oczywiście mam nadzieję, że wszyscy kibice, którzy nam tutaj i nie tylko tutaj, ale też na miejscu nam kibicują, że staną też na wysokości zadania i przyjdą nas dopingować, no bo zdecydowanie się lepiej gra przy dopingu publiczności.
Dwa ostatnie spotkania, 6 punktów. To na pewno napawa optymizmem. Jesteście cały czas w czubie, w szpicy tabeli.
Tak, no może nie spodziewaliśmy się tego przed sezonem, natomiast teraz no jakoś załapało, dobrze to idzie, konsekwentnie i tylko należy się cieszyć, że no mamy, że tak powiem, spokojne na razie miejsce w tabeli.
Drugi raz trener Sopur postawił na ciebie. Drugi wygrany mecz z rzędu. Coraz lepiej czujesz się chyba w roli pierwszego bramkarza.
No tak, cieszę się, że ten występ był całkiem, całkiem przyzwoity. Trener postawił na mnie drugi raz po meczu w Chojnicach. W Chojnicach wpuszczone 3 bramki, dzisiaj na czysto, bardzo jestem z tego zadowolony. Bardzo muszę podziękować i kolegom z drużyny. Naprawdę bardzo, bardzo mocno mi pomogli w tym, żeby dzisiaj to czyste konto zachować.
Twoja ocena tego spotkania, bo gołym okiem było widać, że chyba lepiej wam się dzisiaj grało niż w tych pozostałych występach na wyjeździe.
Znaczy, wbrew pozorom to spotkanie nie było takie łatwe. Gospodarze mieli swoje szanse, nie wykorzystali ich. W pierwszej połowie słupek, poprzeczka. Czy to był jeden z łatwiejszych meczy? No, na razie do tej pory wszystkie mecze wygrywaliśmy jedną bramką, tylko w Chojnicach dwiema bramkami, ale to w bardzo dramatycznych okolicznościach. Dzisiaj bardzo duży spokój nam dała bramka Bartka Strzelczyka na 2-0. No cóż mogę powiedzieć, no spotkanie było naprawdę bardzo ciężkie. Do końca, jeszcze potem drużyna przeciwników wycofała bramkarza. Do końca tutaj walczyli chociażby o jeden punkt, było naprawdę bardzo trudne spotkanie.
No właśnie, jakie perspektywy meczu z Marwitem Toruń teraz w najbliższą niedzielę kolejną?
No na pewno mecz z Marwitem potraktujemy dosyć specjalnie, specyficznie. Doszedł do nich Michał Maciąg, który grał w zeszłym sezonie z nami. Walczyliśmy z nimi w tamtym roku o awans do Ekstraklasy. Okazali się lepsi, zajęli jedno miejsce wyżej od nas, awansowali bezpośrednio. My dopiero później po różnych perturbacjach, że tak powiem. No cóż, no to będzie dla nas naprawdę specjalne spotkanie, takie małe derby, że tak powiem. Będziemy chcieli udowodnić, że jednak no, jesteśmy drużyną lepszą i na pewno będziemy walczyć o komplet punktów. Nie widzę innego rozwiązania.
Zwycięstwo w Chorzowie umocniło Zduńskowolan na trzecim miejscu w ligowej tabeli. Prowadzi nadal Wisła Krakbet Kraków. W następnej kolejce spotkań w najbliższą sobotę Gattę czeka bardzo trudny mecz u siebie. Jej przeciwnikiem będzie silny Marwit Toruń.